Telegram do świętego Józefa w sprawach trudnych i nagłych. Święty Józefie, błagamy Cię, ulituj się nad nami. Święty Józefie, ofiaruję Ci miłość Jezusa i Maryi, którą żywię ku Tobie. Oddaję Ci też hołdy czci, wdzięczności i ofiary składane przez wiernych od wieków aż do tej chwili. Siebie i wszystkich drogich memu sercu oddaję na zawsze Twej świętej opiece. Błagam Cię dla miłości Boga i Najświętszej Maryi Panny. Racz nam wyjednać łaskę ostateczną zbawienia i wszystkie łaski nam potrzebne, a szczególnie tę wielką łaskę. Proszę wymienić intencję swoją, którą macie w swoim serduszku. Pośpiesz mi na ratunek, święty patriarcho, i pociesz mnie w tym zmartwieniu. O święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, wysłuchaj mnie. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci przenajświętszą krew, serce, oblicze Twego jednorodzonego Syna, wszystkie cnoty i zasługi Matki Najświętszej i jej przeczystego oblubieńca, świętego Józefa, oraz wszystkie skarby Kościoła Świętego na wyjednanie łaski ostatecznej, zbawienia i łask nam potrzebnych, a szczególnie tej, proszę wymienić intencję swoją w sercu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O święty Józefie, ratuj nas w życiu, w śmierci, w każdy czas. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.